Cześć, fani Gosi Dziedzic. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za pomoc. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim, którzy mają dobre serca. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam powiedzieć kilka historii, części historii mojego życia, odkąd byłam małą dziewczynką. Urodziłam się w 1985 roku, 12 marca w szpitalu bródnowskim. Mama miała ciężki poród, mało nie umarła. Rodziłam się porodem kleszczowym. No ale przeżyłam ja i moja mama. Dramat właściwie zaczął mi się, jak moja babcia zamieszkała na ulicy Toruńskiej 80, Warszawa na Bródnie. Ponieważ okazało się, że w bloku moim, jak i bloku za mną i jeszcze za mną mieszkają bardzo nieprzyjemni ludzie, można powiedzieć trochę hołoty, nie chcę już kogo obrażać, bardzo nieprzyjemni. Kiedy miałam 7 lat, zawsze lubiłam się bawić lalkami, tak? Miałam piękny niebieski wózek. W środku były namalowane kolorowe rybki. Tak zapamiętałam może coś źle z dzieciństwa. W bloku przede mną pewna dziewczyna na Toruńskiej 82, nazywała się Ania, paskudna dziewucha, poszła się bawić dzieciakami, zostawiła wózek przy śmietniku. Ktoś ukradł jej ten wózek. Ona, jak zobaczyła mnie z tym wózkiem, na podwórku, oskarżyła mnie o kradzież. Nigdy niczego nie ukradłam, żadnego wózka. Moja mama była pracownikiem banku, archiwistką PKSA. Moja babcia pracowała w hydroprojekcie, dziadek w kolejnictwie, więc ich było stać mi kupić i lalki, i wózek po pierwsze. I nigdy kogo bym nie okradła. I ta dziewczyna zrobiła ze mnie, Ania miała na imię, zrobiła ze mnie złodziejkę z bloku Toruńska 82, naprzeciwko Toruńskiej 80 bloku. Zrobiła ze mnie złodziejkę na całym Bródnie, na całej Toruńskiej. Uchodziłam za złodziejkę, którą nigdy nie byłam. Zostałam niewinnie oskarżona i zniszczyła mi życie ta dziewczyna. Ale Bóg ją ukarał, ponieważ dowiedziałam się, że ma chore dziecko. Widziałam, jak jej matka wielokrotnie, jak mieszkałam jeszcze na Bródnie, jak wielokrotnie jej matka jeździła z dzieckiem do szpitala, karetką pogotowia, bo Bóg karze niedobrych ludzi. Kara zawsze na ciebie przyjdzie, jak kogoś skrzywdzisz. Nosiłam miano złodziejki, którą nigdy nie byłam. Dokuczano mi. Później w szkole przezywano mnie, że jestem gruba. Wcale w szkole nie byłam gruba. Teraz to się roztyłam, ale kiedyś byłam szczupła. Nie byłam gruba. Po pierwsze, tylko miałam okrągłą buzię, taką puszystą, nic więcej. I to była złośliwość dzieci, ponieważ dużo hołoty poprzychodziło do tych bloków, nieprzyjemnej, niewychowanej.
I dokuczano mi. Dzieci były podłe w naszym bloku, ponieważ dokuczały mi, że mam takie piękne Barbie, bo one nie miały takich Barbie, bo rodzice byli chytre, nie chcieli im kupić. Może nie chytre, ale przepraszam, że się wyraziłam. Po prostu nie chcieli im kupić. Mnie mama bardzo kochała i kupowała mi lalki. To nie jest powód, żeby komuś dokuczać. Nie miałam życia na Bródnie. Sąsiadki już trochę poumierało tych starych pań z Toruńskiej 80. Bardzo i z 82 Toruńskiej. Bardzo mi dokuczało, obgadywały mnie, roznosiły głupie ploty fałszywe. To jest złośliwość ludzka. W ogóle tam, co się dzieje na Toruńskiej 80, to przechodzi krzyż pański. Jakie tam jest plociuchy są straszne. Każdy o każdym donosi. A to, co ktoś kupił, a to, czy u kogoś był kurier. Co ja kupiłam, jakie mam buty, jakie rajstopy. Stoi na wstyd, stoi w bloku 82 na Toruńskiej taka dziewczyna z czarnymi włosami, z chłopami, pije piwko i wódkę i mnie jeszcze obraża, wyzywa mnie. Jakie ja mam buty, a niech ona spojrzy na siebie, jak wygląda, a nie na mnie. Przede wszystkim. Nie można kogoś tak zniszczyć. Mało tego, bardzo nas krzywdzono, dokuczano mnie i mojej mamie, i mojej babci. Administracja też nam dokuczała, podwyższała zawsze, zawsze specjalnie komorne, żeby się nas pozbyć. Ponieważ podejrzewam, że jedna nieprzyjemna nam sąsiadka z naszego bloku czyhała na nasze mieszkanie. Chciała się nas pozbyć. Wiadomo, że jeżeli ktoś kogoś tak krzywdzi, nęka, prześladują człowieka, to mama i ja mogła dostać nerwicy i to silnej. Jak miałam 10 lat, zmarł mój dziadek. Otóż to dziadek miał raka płuc. Pamiętam dzień śmierci dziadka, 17 września, zapomniałam, który rok. Dziadek miał 62 lata. Nagle zaczął kasłać krwią. Poleciał do łazienki, wszystko mu wyleciało, takie kawałki białe jak płuca. Widziałam to jako dziesięcioletnia dziewczynka. Poszedł do kuchni i upadł i już nie wstał. Ja wówczas poleciałam do pradziadka i do mojego pieska Gucia i czekałam, aż wszystko sprzątną tam, bo dziadek pojechał do kostnicy, niestety umarł. Dostałam po prostu nerwicy, a szkoła, która jest najgorszą szkołą, jaka może być, szkoła 105 na Turmonckiej 2, jest po prostu wstrętna. Być może teraz nauczyciele się zmienili, ale nauczyciele są podli. Też mnie w szkole prześladowali. Nauczycielka specjalnie stawiała mi niższe stopnie. I pedagog i psycholog tej szkoły fałszywie mnie oskarżyła, że jakaś jestem psychiczna i wysyłali mnie a to po Garwolinach, a to po Józefowach, tylko dlatego, że kogoś uszczypnęłam w rękę, a ja się po prostu broniłam. Tak, każdy ma prawo, jakieś prawa, nie można nikogo prześladować. Jeżeli mówili mi, że zabiłam psa, albo że jestem gruba, to miałam prawo się bronić, jeżeli mi ktoś dokuczał.
Też nie byłam łatwym dzieckiem, byłam trudna. Wychowałam się bez ojca. Ojciec, jak miałam 7 lat, nas zostawił, mniej chyba, z 5 lat to jeszcze przychodził, przyjeżdżał, a później wyjechał, już nie wrócił. Do tej pory nie mam odpowiedzi od ojca, listy wracają. Nie wiem nawet, podobno adresat jest zmieniony, nie wiem, gdzie ojciec mieszka, nie wiem nic. Czy żyje? Ma 70 parę lat, ale nie wiem, czy żyje. Bern ma na imię. Tylko byłam prześladowana na tej toruńskiej, szczęśliwa tylko byłam ze zwierzętami i z Mariuszem. Poszłam, wsadzili mnie do szkoły z internatem, jak miałam 16, pierw byłam, powiem tak, jak miałam 15 lat, trafiłam do szkoły z internatem w Kostowcu u zakonnic. Bardzo dobre siostry zakonnice, pobożne, naprawdę było wspaniale. Niestety musiałam odejść z tej wspaniałej szkoły, gdzie wszystkie dziewczyny były miłe i grzeczne. Musiałam odejść, ponieważ musiałam iść do gimnazjum, a zakonnice nie prowadziły gimnazjum, tylko podstawówkę, więc poszłam do gimnazjum na Barcickiej 2, na Bielanach. Niestety trafiłam na złe towarzystwo dziewczyn, które były ze złych domów. Niektóre były bardzo fajne, nieszczęśliwe dziewczyny, ale większość była ze złych domów. Kradły, kradły, różne zażywki brały niektóre, kradły, przeklinały, gadały o seksie różne głupoty. Poznałam tam koleżankę, niby moją przyjaciółkę, ale doszłam do wniosku, że tą przyjaciółką nie jest. Po latach przemyślałam całą sytuację, wpływała na mnie źle, przez nią sobie wszystko popsułam, wpływała na mnie źle, nie zdawałam sobie sprawy, gadała głupoty, chociaż była fajna, ale gadała głupoty, wykorzystywała mnie, przychodziła do mnie na obiadki, do łazienki, to było wykorzystywanie mnie. Nie można tak. Ja się zmieniłam dzięki mojemu ukochanemu Mariuszowi. Nie potrzebuję takich koleżanek. Dobrze mi samej. Wolę towarzystwo zwierząt i wolałam Mariusza i mojej mamy. To są prawdziwi ludzie, a dużo ludzi jest fałszywych, krzywdzi innych, oszukuje. Dużo ludzi cię nie akceptuje, jak wyglądasz. Ja po prostu sobie wyobrażam siebie inaczej. Mojego Mariusza i suczkę mam, Sarę kochaną. Kochałam też Różunię. Niestety spotkało mnie nieszczęście, że Różunia umarła. Wiem, że nie byłam łatwa w bloku na Toruńskiej, ale sąsiedzi sami mi dokuczali. Po prostu. Ja już nerwowo nie wytrzymywałam. Wszyscy mnie dokuczali, nie miałam towarzystwa. I z nudów czasami człowiek młody, 16-letni, 17-letni, jakieś głupoty może palnąć. Mało tego, miałam trudne życie z babcią. Babcia mnie bardzo kochała, ja babcię też, babcia Elina. Ale była bardzo ciężka, trudna, bo dużo razy mi nie ustępowała, a moja mama po prostu popełniła największy błąd w życiu, za co teraz żałuję. Bardzo mnie kochała i wychowała mnie w ten sposób, że od dziecka wszystko, co chciałam, to miałam. Pieniądze, znaczy pieniądze, wszystko, lalki, szczególnie lalki i tak dalej. Wszystko, co chciałam, to miałam. I tu popełniła błąd życiowy. A moja babcia była nieustępliwa, często mi nie chciała ustąpić i nie potrafiła ze mną postępować, nie wiedziała jak i dochodziło do awantur po prostu, do nerwów. Doprowadziło mnie to do bardzo choroby nerwowej silnej. To wszystko. W 2016 roku babcia zmarła. Miała wrzody okropne na żołądku, prawdopodobnie to był rak. Bardzo mi przykro, święć Panie nad jej duszą. Zostałam sama z mamą, ale miałam to szczęście, że w 2016 roku, 31 października, to jest dla mnie cudowny dzień, przyszła do mnie 3-miesięczna Sarusia, moja kochana Sarusia. Pan, który, święć nad jego duszą, pan Rafał, który niech spoczywa w pokoju, który zbierał puszki po piwie, żeby parę groszy mieć na jedzenie, był też nieszczęśliwym człowiekiem, znalazł Sarusię, którą porzucono zimą w grudniu, zimą na ulicy przy zagajniku. Wziął tą sunię. Niestety on nie mógł jej wychować, ponieważ nie miał pieniędzy. Zbierał tylko puszki, z tego się utrzymywał i złom. Podarował mi tą suczkę, za 20 zł dałam mu na piwo z sąsiadką, którą serdecznie pozdrawiam. Bardzo miłą, z bloku, która kocha też zwierzęta jak ja, starsza pani. I dał 31 dnia przyszedł, przyniósł mi sunię, śliczną, malutką Sarę, która była taka rudziutka. Sarę, którą kochacie i znacie, Sarusię, tak? Rudowłosą, złotowłosą Sarę. Sarusia miała 3 miesiące, przyszła do mnie. Gucio, mój piesek, który już był starszy, zaopiekował się Sarą. Ona się wszystkiego od niego nauczyła, w końcu się zakochali z Guciem, tak? I w końcu urodził się, tak jak znacie, pasztecik, pasztuś, kremik, orzeszek i czekoladek. Moje szczeniaczki, które poszły do adopcji. Także jeszcze moja sunia urodziła później pieski, urodziła suczkę Gajusię, suczkę Pusię i Guciusia, tylko Gucio urodził się bez tylnych łap, bez przednich łapek. Ale poszedł do adopcji, gdzie go zoperują i jakoś będzie miał szansę na życie, a suczki poszły do adopcji. No gdzie mi tyle psów, tak? Sarunia mi wystarczy, kochana. Chociaż bardzo kochałam. Jakbym miała dom z ogrodem i Mariusz by żył, zostawiłabym wszystkie pieski ze sobą, bo tak kocham zwierzęta nade wszystko. A i w międzyczasie, nie wiem, czy to było w 2017 czy 2018, poznałam Mariusza Wojciechowskiego. I powiem wam jak. Moja sąsiadka, która jest po prostu bardzo nieprzyjemna, wtedy była miła, powiem, że nazywała się Basia i po prostu tak się stało, że ona szła na swoją działkę, miała działkę, ja nie mam działki, ogrody działkowe i po prostu powiedziała, żebym ja poszła, to narwę sobie kilka jabłek i kilka gruszek, to sobie zrobię jakieś marmolady czy coś, czy szarlotkę z jabłek, no i ja poszłam. W międzyczasie, jak siedziałam u pani Basi na działce, miała bardzo ładne kotki, o, przyszedł on, Mariusz Wojciechowski, pojawił się. Poznałam go wtedy, rozmawialiśmy, zaczęliśmy się poznawać, spodobałam mu się, on mi się też podobał, bardzo był miły.
No i po pewnym czasie zaczęliśmy się spotykać. Pani Basia użyczała nam wejścia mi do ogrodów działkowych do Mariusza, ponieważ Mariusz miał bardzo daleko działkę od bramy i ja nie mogłam wołać Mariusz, Mariusz. Jak żeśmy się spotkali pierwszy raz, później żeśmy się spotkali, oglądaliśmy samolot przy szpitalu bródnowskim, jak startuje ten szpitalny. Byliśmy na bazarze, chodziliśmy po ciuchlandach i tak dalej. Na ławce w parku bródnowskim siedzieliśmy, było fajnie. Później mnie zaprosił do siebie pierwszy raz na działkę, na kawkę poszłam. Słuchaliśmy sobie w telewizorku disco polo, piliśmy kawkę, rozmawialiśmy. Było bardzo miło i tak się poznaliśmy. Aczkolwiek później ta Baśka nas chciała skłócić, dostała jakiegoś amoru. Po prostu, słuchajcie, powiem wam szczerze, mam podejrzenie, że ta Baśka zakochała się w Mariuszu Wojciechowskim. Po prostu zakochała się w nim, napaliła się na niego bardzo, bo ja to zauważyłam. I wkroczył później kolega Mariusza Paweł, czarnowłosy, paskudny, wstrętny cham, nieprzyjemny. I chciał nas rozdzielić, bo Baśka go podpuszczała, żeby on mnie odbił Mariuszowi. Zachował się skandalicznie, bił Mariusza, pokopał mu kolana, jak mnie nie było na działce. Mariusz się go bał, płakał do mnie, Mariusza upijał okropnie, żeby Mariusz nie zauważył, jak on się do mnie podwala. Ja go nie chciałam, odrzucałam go. W końcu powiedziałam Mariuszowi prawdę. Mariusz się przyjrzał i pewnego dnia poszliśmy z Mariuszem na spacer. Paweł był cały czerwony ze złości. Jak wracaliśmy, weszłam ja do domku, Mariusz szedł za mną, Paweł stał w domku. Paweł wyszedł przed próg domku, pchnął Mariusza, Mariusz upadł przed dom. Gdyby tak uderzył o podłogę, zabiłby się, głowę by rozbił, by się zabił. Na szczęście usiadł na pupie. To go uratowało mu życie. I po tym incydencie wieczorem tego samego dnia przyjechała policja. Wyprowadzili Pawła. Paweł chciał bić Mariusza. Wzięli go na takich linach, prowadzili Pawła. Zabrała go policja, na Kolską pojechał, na Izbę Wytrzeźwień. <laughs> Przepraszam, z tego Pawła idioty. Także wiecie. Potem próbował 5 razy tam włamywać się do tego domku. Przyjechała wielokrotnie policja, zabierała go. W końcu odebrano mu klucze, które ukradł Mariuszowi, albo mu Baśka, nie wiadomo jaka była wersja, do ogrodów działkowych, nie miał tam wstępu. I ukazywał się 5 razy, a potem zniknął. I bardzo dobrze, nienawidzę tego Pawła, to było chamisko. Nieprzyjemny, nie podobał mi się, nieładny. Kawał chłopa, niedelikatny. Mariusz to był taki delikatny, prawda? A ten to nie. Także chciałabym, kiedyś wam w filmach pokażę, jak Mariusz wygląda. <laughs> Także wiecie, miałam trudne dzieciństwo, trudne życie, dlatego stałam się bardzo nerwowa. Bardzo mnie ludzie prześladowali. Ja też może robiłam czasami awantury, ale trudno mi było wytrzymać, no tak, dziewczynie młodziutkiej z babcią, bez żadnego towarzystwa, rówieśników, tak. Bardzo ciężko było. Jeden błąd tej dziewczyny, Ani, zniszczył mi życie. To, że oskarżyła mnie o wózek. Zniszczyło mi to życie na Bródnie, na Toruńskiej.
W ogóle co tam się dzieje na Bródnie, na Toruńskiej, to tylko opisać naprawdę do reportażu, do telewizji. Tam naprawdę powinna przyjść kamera i to sfilmować. Raz, jakie są bloki, jakie są wady w mieszkaniach, bo ja miałam wadę w mieszkaniu, wadę spływu. Także zbadać powinni sprawę, no nie wiem zresztą, może nie mam racji, tak myślę, że ja to bym, jakbym była reporterem, zbadałabym sprawę i tych wszystkich sąsiadów, którzy tak strasznie obgadują innych ludzi i oczerniają. A nigdy nie chcieli przyjść z pomocną ręką. Wysyłali karetkę albo policję, a nie chcieli przyjść pomóc, coś wyremontować, coś poprawić, a chłopów mieli dużo i umieli to robić. I bogaci byli. Nic nie pomóc, tylko prześladować kogoś, szkalować. Jak tak można? Myśleli tylko o sobie, a stać ich było nam pomóc. Dużo wiem, też mieszka starszych ludzi na Toruńskiej, też plociuchów już dużo poumierało, bo Bóg ich skarał, że dokuczają, prześladują innych. Moja mama i babcia też były prześladowane. To jest część historii mojego życia. Miałam trudne dzieciństwo. Zawsze sama, ale zawsze towarzyszyło mi zwierzątko, które tak kochałam, zawsze piesek. Miałam i kotka, i pieska, i świnkę morską, i królika. Wszystkie kochałam zwierzątka. Także ja jestem wielką miłośniczką zwierząt. Nienawidzę i nigdy nawet za milion nie założyłabym prawdziwego futra, bo to są noreczki, nie wolno ich zabijać. Śliczne są noreczki. Popatrzcie sobie w internecie, jakie śliczne są noreczki. Aż żal tego zabijać. Przeciwieństwo futer nie, futer nie. Nie wolno zabijać takich zwierząt. Nie wolno. Brew. Słuchajcie, to nie jest powód, żebyś była elegancka w futrze, żebyś się chłopu podobała. Chłop musi cię kochać taką, jaka jesteś, a nie jak wyglądasz, tak? Od środka trzeba kogoś kochać, za dobre serce, a nie za ciuchy, jak wyglądasz. Prawdziwy mężczyzna, który kocha kobietę, kocha ją taką, jaka ona jest, a nie jak się ubiera. Tak jak mój Mariusz. Powiedział, że za gruba nie jestem, ma się do czego przytulić. Nigdy mnie nie nazwał grubą. Nigdy. To jest kulturalny mężczyzna, dżentelmen. A wy wszyscy tacy nie jesteście. Nie umiecie się do mnie odezwać. Piszecie niektórzy brzydkie komentarze, a spójrzcie w lustro, jak wy wyglądacie. Jaki macie tyłek, jakie macie nogi, czy nie za grube, czy nie za krzywe, czy macie krzywy nos, czy krzywe oko. Przypatrzcie się sobie, a dopiero oceniajcie innych, którzy są naprawdę nieszczęśliwi czasami. Chciałam też wspomnieć, że fundacja pani Kingi Szostko robi dla mnie zbiórkę, za co jestem bardzo wdzięczna i oczywiście pan kochany Trips robi zbiórkę, ponieważ naprawdę wpadłam w straszne długi, 3 pożyczki. Znaczy jeden to jest abonament telefon, po prostu głupio wzięłam na abonament telefon za złotówkę i stało się nieszczęście, że wzięli mnie do DPS-u i nie byłam w stanie spłacać, bo musiały pieniądze tu przyjść. I zadłużyło się i teraz komornik Strąca mi i mam mniej pieniędzy na własne wydatki. Chciałam powiedzieć, że na leki potrzebuję. I po prostu chciałabym się tych pożyczek pozbyć. Druga pożyczka była Vivus.pl, gdzie zostałam oszukana, ponieważ nie liczyłam się z tym, że nie wiedziałam, niemożliwe to dla mnie było, że 2500 zł pożyczki to jest chwilówka. Uważałam, że to jest pożyczka, którą rozłożą na raty, na przykład po 100 zł miesięcznie i ja to spłacę. Niestety oszukana zostałam, to było co innego. Oszukana, naciągnięta przez telewizję reklamę Vivus.pl, taki zielony ludzik disco polo śpiewa. Trzecia pożyczka to była w banku PKSA, dostałam, ponieważ moja mama jest pracownikiem banku, no 3000, spłacałam to co miesiąc. To po prostu się zadłużyło z tego powodu, że trafiłam do DPS-u i nie mogłam tego spłacać. I też potrzebuję to spłacić. Bardzo. Po prostu. I po prostu się potrzebuję pozbyć pożyczek. Pani Kinga Szostko, Fundacja Pomaga, Gosia Dziedzic pomaga. Ja bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś jest chętny, to może pomóc tam wpłacić jakieś pieniądze, jakie bykolwiek chciał, to co ile uzna za stosowne. Będę bardzo wdzięczna. Dziękuję bardzo. I słuchajcie, powiem wam tak. Nigdy nie założyłabym futra z prawdziwych zwierząt. Nigdy. Nawet za 1 000 000 złotych. Żadne pieniądze nie są warte tyle, co czyjeś życie. Na przykład życie zwierzęcia czy człowieka jest ważniejsze niż 1 000 000 złotych, tak? Nie można tak. Także różne miałam sytuacje w życiu, trudne. Sąsiadów miałam takich podłych. Wyobraźcie sobie, otwieram drzwi od mieszkania, bo chcę wyjść z psem na dwór, a pod moimi drzwiami rzucali śmieci, papierki po cukierkach, bachory zjadły cukierki, dzieci, przepraszam, i rzuciły papierki po soku butelka, pół śmierdzącego pomarańcza. Jak można kogoś tak zaśmiecać, traktować jak śmiecia? Tam w ogóle nie mają poszanowania dla człowieka na Toruńskiej 80. Naprawdę. W tym bloku naprawdę są podli ludzie, zwłaszcza ci młodzi. Chamy. Naprawdę. Jak można tak postępować? Czuję się dobrze w DPS-ie, cieszę się, że trafiłam, jest cudownie, przyjemny personel bardzo, piękne drzewa, pięknie zielono, piękne zwierzęta, kurki, kogucik, kaczuszki, no cudownie jest. Lepiej niż w domu, tu się czuję zupełnie inaczej, od razu odżyłam. Tylko potrzebuję na leki, żeby żyć, bo chcę żyć. Potrzebuję na leki. Także to wszystko, co chciałam powiedzieć, jeszcze mówię po prostu, że wolę tutaj być jak w domu. Inaczej się czuję, nie ma plotek sąsiadów, nie dokuczają mi sąsiedzi, nie obgadują. Tu są wspaniali ludzie, rozumiemy się jak wielka rodzina. Dlatego bardzo proszę to zrozumieć, jeżeli ktoś chce mi pomóc, to wpłacić. Będę bardzo wdzięczna i szczęśliwa. Jeżeli mnie lubicie, lubicie moje filmy, moją komedię, które robię, moje żarty, śmieszne filmy. Naprawdę coś mi się zawsze udaje. Także bardzo proszę o pomoc. Fundacja Pomagam, Kinga Szostko i Gosia Dziedzic.
Tam jest wpłacenie kwot. Jest zbiórka, po prostu jest zbiórka, którą robi pani Kinga Szostko dla mnie. Będę bardzo wdzięczna za pomoc. Dziękuję bardzo. Jeśli kogoś uraziłam, to wszystkich was przepraszam. Oto i moja historia. Gosia Dziedzic. Dziecko pokrzywdzone przez głupią plotkę o złodziejstwie. To taka cała prawda. Dziękuję wam, kochani. Cześć. Halo, halo, cześć, cześć, cześć. Tu Gosia chce jeść. <laughs> Żartuję. Cześć.